Marsz wolności, e, dosłownie kilkadziesiąt minut, jest nas coraz więcej, e, także będziemy e, jeszcze trochę potrzebowali czasu i będziemy rozpoczynać. Witamy was wszystkich, witamy starszych, młodszych i tych najmłodszych. E, pokażmy dzisiaj, że nie ma zgody na niszczenie polityki zagranicznej, że nie ma zgody stawiania Polski na marginesie Europy. Tak dla Polski, tak dla Europy.
Pozdrawiamy wszystkich, którzy troszczą się o poziom edukacji i złożyli podpis pod szkolnym referendum i są dzisiaj z nami. Prawie milion naszych podpisów trafił już do PiSu i zobaczymy. Mówimy suweren sprawdza. I mamy oczywiście także hasła związane z tym hasłem.
Milion podpisów. Chcemy referendum. Wszyscy razem trenujemy. Ten milion podpisów nie może się zmarnować. Możemy jeszcze zatrzymać ten chaos, ale musimy razem głośno to wykrzyczeć. Wykrzyczeć jako suweren, tak jak suweren potrafi.
To spróbujmy razem.
Milion podpisów, chcemy referendum.
Milion podpisów!
Chcemy referendum!
Chcemy referendum! Milion podpisów!
Chcemy referendum!
Chcemy referendum! Milion podpisów! Teraz wy!
Chcemy referendum!
Milion podpisów!
Chcemy referendum!
Milion podpisów!
Pamię...
Milion podpisów! Bardzo ładnie, dziękujemy.
Pamiętacie Beatę Szydło i jej expose? Teraz praca, umiar, roztropność w działaniu, a nade wszystko dialog ze społeczeństwem, suwerenem. Więc my mówimy dzisiaj sprawdzam. Mają milion podpisów, zobaczymy, co zrobią. Także witajcie nauczyciele, witaj Związku Nauczycielstwa Polskiego i wszyscy ci, którzy złożyliście podpis i jesteście jednym z miliona.
I wszystkiego najlepszego dla maturzystów.
Witamy, witamy! No właśnie, kochani, mam nadzieję, że matura poszła bardzo dobrze.
Właśnie.
Macie teraz chwilę przerwy na przewietrzenie głowy, więc zapraszamy tutaj do nas. Monika.
Nowe refreny, bo Prawo i Sprawiedliwość codziennie e, pisze nam e, nowe zwrotki samo tak naprawdę. My je tylko rymujemy.
Więc będziemy za chwileczkę prosić was o to, żebyście nam pomogli w odśpiewaniu podłej zmiany. Zaraz Monika wam powie, jak będzie refren wyglądał, ale ja tutaj widzę, e, Konin jest z nami, poseł Nowak. Tomku, witamy serdecznie i witamy cały Konin i Wielkopolskę.
I witamy serdecznie wszystkie regiony, które napływają na Plac Bankowy. Mamy jeszcze godzinę do wymarszu. Wiem, że jeszcze nadjeżdżają autokary, także spokojnie na was czekamy.
I, i Jędrzejów wyżej, w górę, powiat jędrzejowski. Małopolska, Olsztyn, Warmia Mazury, Przasnysz, Słupno, Śląsk, Dolny Śląsk, widzę z daleka, Wrocław. Przybijają nowe grupy.
Słuchajcie, słuchajcie.
Pozdrawiamy.
Zapodamy teraz podłą zmianę. Dla was jest refren, który powtarzamy dwa razy po każdej zwrotce. Podłą zmianę rozliczymy. To jest refren. Jedziemy!
Pamiętacie?
Jedziemy, poprosimy, podła zmiana.
Mówi D J Podła Zmiana. Rozliczmy ich z Za to, co nam robią. Na zwrotkach odpowiadacie. Rozliczymy. Refren jedziemy razem. Najpierw refren. Podłą zmianę rozliczymy. Podłą zmianę
Rozliczymy!
Za szkoły deformacje.
Rozliczymy!
Za samorządu kastrację.
Rozliczymy!
Za Radę Sądowniczą. Że z niczym się nie liczą. I refren. Podłą zmianę
Rozliczymy i podłą zmianę.
Rozliczymy! Za niszczenie armii. Za wykończenie karakali. Cała ulica zatrzymana. Dla Antoniego jaśnie pana. I wszyscy refren.
Podłą zmianę.
Rozliczymy!
Podłą zmianę.
Rozliczymy! Za lasów wycinanie. Za mediów cenzurowanie. Za majstrowanie przy sporcie. Jak zresztą w każdym resorcie. Teraz refren. Podłą zmianę rozliczymy. Podłą zmianę rozliczymy. Za panów i paniczów. Za tysiące Misiewiczów. Za rozbite limuzyny. Odpowiecie za wyczyny. I na refren. Dawaj. Podłą zmianę rozliczymy. Podłą zmianę rozliczymy. Podłą zmianę rozliczymy. Podłą zmianę rozliczymy.
Słuchajcie, będziemy sobie skandować, jak będzie już marsz, będzie jechał autobus, pamiętacie, czerwony autobus, będziemy z Moniką Wielechowską, Kubą Rudnickim, ja także będziemy na górze i będziemy z wami razem skandować to, co zrobimy z podłą zmianą. Mam nadzieję, że głośno i dobitnie i władza to usłyszy. Przez moment, przed chwilą była razem z nami Dorota Malinowska-Grupińska. Chciałem bardzo serdecznie ją powitać, bo gdyby nie Rada Warszawy i gdyby nie protest samorządowców w Warszawie, ale także naokoło Warszawy, byłby dzisiaj jeden wielki scentralizowany moloch, który zabrałby tożsamość, tożsamość i niezależność także miast naokoło warszawskich. Dziękujemy samorządowcom, ale prosimy o jeszcze. Protesty mają sens. Dlatego jeszcze raz mówimy o samorządzie.
Drodzy Państwo, jesteśmy na Marszu Wolności, bo nie zgadzamy się na to, w jaki sposób Prawo i Sprawiedliwość traktuje Polskę i Polaków. Nie zgadzamy się na zawłaszczenie państwa. Nie zgadzamy się na łamanie prawa i deptanie konstytucji i deptanie demokracji. Polityka PiS to prosta droga do wyprowadzenia Polski z Unii Europejskiej. Nie ma na to naszej zgody. Nie ma naszej zgody na polexit, ale jest nasza zgoda na PiS exit.
Nie ma, nie ma na to, e, nie ma na to zgody i chciałbym powiedzieć, żeśmy to wykrzyczeli. Silna Polska Europejska, szanowni państwo, bo walczymy o to, aby Polska była silna w Unii Europejskiej i nie pozostawała gdzieś na marginesie. Więc teraz liczę na was. Silna Polska Europejska! Silna Polska Europejska! Silna Polska Europejska!
Dzisiaj pokazujemy rządzącym, w jakim